No to lecimy, braci Łowiecka. Spotkałem kogoś no, trochę strasznego, a trochę też śmiesznego. Mojego przyjaciela, mogę tak się nazywać, Witek?
Jak najbardziej.
Mojego przyjaciela Diabła, taki nosi pseudonim, mistrz grawerski, Witek Sołtys spod Przemyśla, który robi wspaniałe rzeczy. Możecie je teraz zaobserwować. Jest grawerem, jest mistrzem grawerskim. Więcej to więcej niż grawer. Mistrz grawerski, który graweruje broń, graweruje noże, które zresztą sam robi. Graweruje też okucia do tych noży. Przy czym jest człowiekiem skromnym i dowcipnym. Na razie nic nie mówi, ale czasami jak coś powie, to idzie w pięty. Witek, odezwij się.
Bo jeszcze do tego jest wstydliwy.
A do tego jest wstydliwy. Wstydliwość chyba nie jest cnotą, tak jak skromność. Nie wiesz? Nie, no ciągle udaje, słuchajcie. To jest kolejny odcinek tutaj z targów z Rzeszowa, mojego cyklu Łowiecka Przyjaźń. Jakkolwiek Witek nie poluje, znaczy nie poluje na zwierzynę, ani na drobną, ani na grubą, no, poluje na inne rzeczy. Jest to inny w ogóle rodzaj polowania poza Polskim Związkiem Łowieckim.
Tak, zdecydowanie.
Tak, ale tego wątku nie będziemy rozwijać, bo to jest nasza słodka...
Przed 22.
Przed 22 nie będziemy tego reklamować, bo to byłoby zakazane też. Także Witek robi super rzeczy. Miałem niewątpliwą przyjemność go spotkać tutaj, pogadać z nim. No, Witek, powiedz coś o sobie, proszę cię.
Dzień dobry. Tak jak mój serdeczny przyjaciel wspomniał, jestem kowalem i grawerem. Jestem kowalem w trzecim pokoleniu. Kowalem był mój dziadek świętej pamięci, mój chrzestny ojciec, a teraz kowalem jestem ja. Kuję broń białą, broń drzewcową i broń obuchową, czyli generalnie tylko broń. Nie robię kowalstwa architektonicznego. Oprócz kowalstwa historycznego, takiego tradycyjnego, wykonywanego wyłącznie ręcznie, graweruję. Graweruję broń palną, graweruję broń białą i graweruję technikami różnymi, używanymi w różnym czasie na całym świecie. Czyli nie tylko technikami europejskimi, również technikami z Dalekiego Wschodu, z Bliskiego Wschodu. Moja pasja to moje życie, moje życie to moja pasja.
To chyba tyle, żeby nie przedłużać niepotrzebnie.
Żeby nie zajmować czasu antenowego za długo, no, którego my akurat mamy bez limitu, ale no, trzeba udawać, że jest cenny i żeby was nie zanudzać, żebyście dostali takie skoncentrowane informacje.
Dokładnie.
Jak słyszeliście, Witek graweruje różnymi technikami. To, co jest dla mnie największą wartością, oprócz samego człowieka, którego poznałem i polubiłem bardzo, jest to, że mamy dzisiaj na rynku sporo grawerunków, grawerów, bardzo ładnych. Też ja jestem fanem graweru, zresztą jestem <laughs> fanem wszystkiego, co fajne i ładne, ale czegoś takiego jak Witek, co widzicie tutaj w tle, rozmawiając z nami, czy słuchając tego, co mówimy, czegoś takiego jak Witek ja osobiście nie znam, a znam parę osób zajmujących, znaczy nie osobiście też, znam jakby pracę kilku osób, czegoś takiego nie ma, bo to są rzeczy robione no, zupełnie wyjątkowo, w 100% ręcznie, warto się nad tym pochylić. I to nie jest reklama, to nie jest post sprzedażowy, tylko to jest po prostu pokazanie autentycznego człowieka, który robi wyjątkowe rzeczy. A czy dla was będą takie, ocencie sami. Darz bór.